Cześć, jestem Izitap, witam w kolejnym odcinku YogCraft. I dzisiaj, tak jak wam obiecałem, zajmę się Thaumcraftem dwójką. I to urządzenie działa mi, ale właśnie tylko przy tym piecyku. Próbowałem stawiać z tej strony, z tej strony i nie działało. Nie wiem dlaczego nie chce mi przyspieszyć działania tego filtra. Tutaj mam już miejsce przygotowane na jedną rzecz, którą będę robił teraz. I jak zwykle już zapomniałem sprawdzić, jak się robi. A chodzi mi o Quaesitum, czy jakoś tak? Chodzi mi o rzecz o tą. Glass bottle, Feather stone, ok. Czy ja mam tutaj glass bottle? Nie mówcie, że nie mam glass bottle. Ale jak nie mam, to sobie zrobię. Trzy, tak? Tak się robiło? Tak, dobra. Um, piórko jeszcze potrzebuję. Jedno piórko. I gdzieś tu miałem właśnie inksak. Całkiem się natrudziłem, żeby zdobyć inksak. Bardzo rzadko się respi. O, jeszcze muszę wziąć sobie stone'a. Trzy. I złoto. Jeszcze złoto. Dobra. Złoto. Stone. E, butelka. Piórko i inksak. Gdzie jest inksak? Jest. Quaesitum. Ok. I stawiamy tutaj. I mamy sukces, future, no dobra. I tutaj muszę sobie wstawić tutaj papier. Weźmy sobie może jakiś artefakt. Jaki by tu artefakt wziąć? <clears throat> Może wezmę ten. Nagrobek. Nagrobek później... Albo wezmę jeden tom jeszcze wiedzy. I jest teraz takie coś, zaraz ten papier jeszcze na razie wyjmę i wezmę pierwsze, gdzie to co wziąłem. A jeszcze miałem zrobić coś teraz innego. A właśnie. I mam jeszcze płyty. Chciałem zrobić tutaj trochę nastroju muzycznego. Ehm, może pierwsze czerwoną włóżmy. Ale cicho. Bardzo cicho gra. Mm, dobra. Nie wiem, co dają największą szansę na sukces. <laughs> Szansę na sukces. O, przy książkach już mam osiemdziesiąt pięć. A jakbym włożył półki. Fuck, nie zrobiłem półek. Chwilę, zrobię jeszcze półki. Nie wiem, co daje większą szansę, czy półki, czy książki.
Bo wiem, że to daje całkiem dużo, a diamentów nie chcę marnować. dziewięćdziesiąt trzy, a same książki dawały chyba osiemdziesiąt pięć. Tak. Dobra, czyli półki z książkami. I tutaj wstawiamy papier. O, coś pisze. Jaki dźwięk jest. I mamy dwa fragmenty z straconej wiedzy. Dobra, a tą książkę? Forbidden Artifact. A tak bookshelf w ogóle mi nie znikło. Fajnie. Forbidden Knowledge. Nowe fragmenty wiedzy. Nice. O, fuck. Zaraz, mogę to wyciągnąć? Szybko chowaj się. Dobra, wyciągnąłem. Um, więcej półek, więcej półek. Muszę zrobić więcej półek. Kurde, mało tych książek miałem. A zaraz wam pokażę, jak moje pole wygląda z trzciną cukrową. Kurde, tylko pięć? Ja pierdziu. Tutaj jest moje pole. Ym, widzicie tam w prawym górnym rogu praktycznie, trochę niżej. Jest moje pole, takie paski na mapie. Nie jest wcale takie małe, a tyle trzeba czekać, żeby ta trzcina urosła naprawdę. E, dobra, półki i książka. Theory of Cream of Soul? Jakąś teorię mam. Forbidden Knowledge, no Forbidden Knowledge, tu, o nie, dobra, zaraz. Lost Knowledge, Forbidden i Forbidden. A teoria? Czy mogę to przeczytać? Nie mogę tego przeczytać. Więc zapewne mogę ją włożyć tutaj. Ło, fuck! O, to już jest teoria, z tego już mogę odkrycie uzyskać. Tylko jest bardzo mała szansa na sukces. Zaraz, najpierw zróbmy może to. O fuck. dwadzieścia pięć procent, osiemdziesiąt procent szansy. Słabo. O, akurat jest. Arcane Focus Water. Crucible of Soul. O, jeszcze jedno odkrycie. Arcane Focus Air. No i teraz już słabo. O, jest coś. Bots of the Meteor. Nice. Muszę opróżnić, opróżnić ekwipunek. No ale jest dwadzieścia procent. Nie, teraz piętnaście. Może... Aj, zniknęło już. Dobra, trudno. Mm, więc... Jeszcze wam pokażę, bo da się zrobić z tego alumentum, czy jakoś tak, i nitor. Da się zrobić coś takiego jak Arcane Singularity. I zaraz wam pokażę, jak to działa. Ło, ale głośno.
Zaraz. Dobra. Ehm, gdzie by to rzucić? Dobra, może rzucę tutaj. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. To jest czarna dziura. Wow. I wiem, że mnie też może wciągnąć i mnie zabić. Wciąga. O, nice. A jak mało klocków w ogóle zostało. A dziura naprawdę duża. O! O! Prawie sobie rozwaliłem kolejkę. <laughs> O, to ładnie rzuciłem. Dobra. Dobrze, że mi kolejki nie wciągnęło. Eee, piasek, znaczy dirt. Ziemia. Dobra, więc ja sobie pójdę nazbierać więcej papieru. Znaczy trzciny cukrowej. Zrobię sobie więcej książek, półek z książkami bardziej. I widzimy się przy kolejnym już odkrywaniu, tym razem e, nie teorii, tylko odkrycia. Będziemy próbowali zrobić. Więc zaraz wracam. I jestem z powrotem po godzinie zbierania trzciny cukrowej. W końcu mam wystarczającą ilość książek. Tak jest. I chcę wam jeszcze pokazać, właśnie nie wiem, czy to wam pokazywałem, mam wam Crystal Wing i wiem, jak już się je robi. Robi się je w sposób chyba ten, ale jeszcze nie pamiętam czy... Dobra, tak. Tak się robi Crystal Wing. Ale drugie zrobię sobie za jakiś czas. Na razie jeszcze mam. Ym, więc chciałem sobie jeszcze zrobić pierwsze z tego artefaktu i z tego artefaktu coś. Zobaczymy, co wyjdzie. Ym, więc tutaj kartki mam już przygotowane. Tak, tak. pięćdziesiąt sześć procent i wkładamy kartki. Rare artefakt. Zobaczymy, co będzie z tego, a co, co będzie z Unknown. Fragment of Lost Knowledge. Takie już mam. Niestety tylko jeden fragment. trzydzieści osiem procent, słabo. Mogę nic nie mieć. A jednak. Też Lost Knowledge. Więc może od razu sobie weźmy. Zaraz, zaraz. dwadzieścia pięć. dwadzieścia. Coś tam powiększa, ale nie dużo. A, i nic nie uzyskałem. Straciłem dwa fragmenty. Em, mam też dwa przy sobie dwa diamenty, jak widzieliście, ale wezmę ich chyba jednak więcej. I gdzieś moją skrzynkę, o tu jest. Spróbujmy sobie jakąś teorię zrobić. Znaczy coś z tych teorii. Cztery teorie, trochę diamentów mam. E, of Soul, Rock and Focus Water.
Um, to Arcane Focus, ja tu mam inne jakieś Arcane Focus zwykłe, a tutaj jest jeszcze um, Air i Water. Air kopie szybciej, a właśnie to jest właśnie ten przedmiot jest mm, do maszynki, która kopie w ogóle materiały dookoła. Z tym się zajmę już za jakiś... Dobra, zanim się tym zajmę, to trochę minie raczej. Chociaż, że nie wiem. E, wyjmij, wyjmijmy sobie papier i może pierwsze zróbmy sobie te buty. pięć procent z książkami dwadzieścia pięć procent, a z diamentem? What the fuck? trzynaście? O masakra. dwadzieścia pięć procent tylko. A failure? trzydzieści. Fuck. A na luz sto procent. Słabo. Co może być lepsze? To już całkiem. A Crystal Link jakbym wsadził? Też. piętnaście procent. A jakbym wsadził tak? dwadzieścia. Kurde, te książki chyba naprawdę są naj-, najlepsze. Są lepsze od diamentów nawet. Kurde. Będzie ciężko bardzo. Nic, spróbujmy. Patrzcie, jak to w ogóle fajnie wygląda. Czy będzie pierwsza kropka? Jest pierwsza kropka. Więcej książek. Uda mi się, uda mi się. Nie ma drugiej kropki. Może sobie włączmy muzykę. Tutaj wsadziłem drugą płytkę wcześniej. To jakaś zło-, złowroga. Hm. Dawaj drugą kropkę. Fuck, straciłem kropkę? No nie. Failure, lose. Coś mi się zdaje, że to tylko się zniszczy. Oh my god, jeszcze w dodatku zaraz wszystkie książki stracę, ja już nie mam zbyt dużo. No, lepsze od książek mogą być tylko diamentowe bloki, ale tego nie będę robił, to jest... To jest już przesada naprawdę. Nie mam tyle diamentów. Nie, zaraz, ja coś muszę rozkminić. No ale nie mam co rozkminić. Może to spróbujmy. Fuck.
Nic, niech się to robi. Tortus, tor, trival, tortus. To są chyba najtrudniejsze, jakie mogą być. A spróbujmy jednak to... może R. O! Od razu lepiej. siedemdziesiąt siedem procent, sto procent. To mi się na pewno zrobi. Patrzcie, jak się szybko robi. Ale książek straciłem. Ja pierdzielę. Ej, dawać, bo mi się zaraz książki skończą. No. Discovered. Focus. Aha. No już mo-, muszę, mogę sobie to zrobić. Czyli bierzemy zwykły i kryształek, tak? I mam R. Improved speed. Dobra. Straciłem miliard książek po prostu. Bookshelf. A zbierałem je godzinę. No to jest naprawdę masakra. Przecież ile ja tego bym potrzebował. Dobra, może sobie odkryjmy jeszcze jakieś z tych. Może to. No dobra, jedno. Jedno to, może jedną czaszkę. I może to jedno. No może to. A spróbujemy. Na pierwsze. Źle, źle. Źle, źle, źle. dziesięć procent? Dobra, może jednak nie teraz. Za mało. Ehm, więc może to. No, to już będzie lepiej. czterdzieści sześć procent. I siedemdziesiąt pięć procent na stratę. Fuck. Jest coś. Forbidden. Dobra, teorii mam trzy, jedno odkrycie i trochę e, i trochę fragmentów wiedzy. Gdzie to jest? Ale jeszcze mogę coś sobie tutaj zrobić. trzydzieści osiem procent, jeszcze mniej. O, ale coś jest. Fragment Lost Knowledge. Dużo mam fragmentów Lost Knowledge. Mam jeden fragment. Jak to jeden fragment? Miałem ich więcej przecież. Straciłem? A nie, bo miałem teorię, odkryłem, dobra. Więc może z tego Forbidden coś. Coś mi się jeszcze uda.
dziesięć, nie, osiemnaście procent. Słabo. Już się skończyła muzyka. Ta czerwona płyta jest dłuższa. Fuck. Aha, fajnie. No może się chociaż jedno odkryje. I zaraz, jeszcze weźmy sobie. Tak, więc tego z osiem. Mm, tu jest czerwony proszek. Haha. O, już czternaście deployed crystal. Kryształki mam w tej skrzyni, tak? Tak jest. I mam cztery Arcane Singularity. Więc sobie weź, później to weźmiemy jeszcze coś. Aj, nic nie zdobyłem. No fuck. Trudne to jest, naprawdę jest trudne i potrzebuję więcej materiałów. Dobra, ale rzućmy sobie jeszcze gdzieś te cztery kulki. Może jakiś spróbujemy wieżę, zwierzę wciągnąć. Szybko coś znaleźć. No i możecie zobaczyć teraz moje, moją farmę. Chyba ją powiększę, bo to jest naprawdę przewalone to zbierać. Zrobię ją jeszcze większą, to jest jeszcze za małe. O, konia wciągnijmy. Tylko stój koniu w miejscu. O, czarny koń. Tak. Tak jest. Chodź tu. Cały czas nosiłem dla ciebie. O, już jest. Ha. Ym. Dobra, zaraz źle napisałem trochę. O. Będzie. Czarny. Czarny jest całkiem szybki, czy nie? O, shiftem się zsiada, zapomniałem już. Dobra, więc ty sobie zostań tutaj. A na tego rzućmy sobie czarną dziurę. Stój w miejscu! Gdzie tam lecisz? Ja pierdzielę, co ona zrobiła? O, dobra, w wodzie nic nie robi, ale wciągnęło konia! W wodzie nie niszczy... Nie niszczy, kurde, tych, no, klocków, ale zabija nadal. Więc może rzucę sobie tutaj gdzieś. Yeah. Wow, wow. Podbiera mi klocki spod nóg. W dół.
Wykopię trochę dziurę. O, kurczak, znaczy kaczka. Ale fajnie zbiera klocki po bokach. No, ostatnia już. O. Dobra. Niestety nic nie znalazłem. Po te klocki jeszcze nie będę szedł. Biorę konia czarnego, chociaż wolałbym znaleźć Pegaza w końcu. No i dobra. O! Dobra, nie. Więc y, patrząc się na pole, które już całkiem dużo wyrosło w nim. Hmm. Dobra, zakończę ten odcinek. Więc komentujcie, subskrybujcie, pięćdziesiąt łapek w górę i na razie!